Witam, WróżkaLuena. Zapraszam do wysłuchania horoskopu tygodniowego od pierwszego do siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wszystkie skorpiony. Tło ogólne tygodnia. Niech się dzieje, ósemka pucharów. Postawcie w tym tygodniu nadchodzącym na spontaniczność, drogie skorpiony. Poddaj się, poddaj się skorpionie życiu. Zobaczymy, co się wydarzy. Kropla tu przeleje czarę. Dużo też spaceruj, wychodź bądź na zewnątrz, skorpionie, to będzie też dobrze na ciebie wpływać. No i też niektóre skorpiony poczują, że muszą po prostu wyjść, że muszą wyjść i że energie, które krążą po ich domu, po, po domu skorpionu, skorpiona, skorpionów, po prostu muszą zostać rozproszone i skorpion będzie szukał jakiegoś rozładowania poza domem. I teraz praca. Oczekiwanie. Czyli tak, te skorpiony, które mają własną firmę, będą czekać. Tutaj jest oczekiwanie na załatwienie jakichś spraw, na przelewy, na dalszy, dalszy jakiś krok, <clears throat> którą muszą wykonać w związku z swoją działalnością. Tutaj też trzeba będzie po prostu, no nie przeskoczy się pewnych rzeczy, biurokracji. Troszeczkę trzeba przeczekać do następnego tygodnia. No i no nie, nie, niestety uzbroić się w cierpliwość, jeśli chodzi o te skorpiony, które pracują na etacie. To muszą przeczekać ten tydzień. On, on będzie taki leniwy, jesienny, troszeczkę będzie pogoda nie sprzyjała, taki senny, czyli w pracy będzie takie przeczekiwanie na, na weekend. No i też <clears throat> nie wszystko będzie też w pracy szło po myśli skorpiona, a te skorpiony, które szukają pracy, no niestety wciąż będą czekać, czyli nic w tym tygodniu przełomowego się nie wydarzy. Finanse. No i tutaj finanse lepiej, tutaj jest bank, tutaj są różne nadwyżki, załatwianie spraw związanych z różnymi lokatami, inwestycjami, przetasowaniami finansowymi, inwestycje w różne rzeczy, kontakty też z zamożnymi ludźmi. Bardzo fajnie na finanse, tutaj lepiej. <clears throat> No i zdrowie. Zdrowie, jeśli chodzi o skorpiony w nadchodzącym tygodniu.
Na co zwrócić uwagę? Na wybór. Wybór, ym, zawsze są jakieś dwie możliwości w tej karcie. <clears throat> To jest albo wybór specjalisty, lekarza, albo wybór ym, jakiejś dolegliwości, którą pier- pierwszą się zająć, a którą odłożyć troszeczkę na później, ym, taką mniej pilną. Y, to jest podjęcie decyzji, ym, co zrobić, może jak, jak, jakiej terapii się poddać, jakie specyfiki powinny zostać zużyte, żeby polepszyć swoje zdrowie. No i też będzie tutaj jakaś lekarka o jasnych włosach, odpowiednia dla skorpiona. No i teraz jeśli chodzi o... No i też jakaś droga będzie miała wpływ na zdrowie. Czyli podczas dojścia gdzieś można sobie albo się przeziębić, albo sobie skręcić kostkę, także uważać na generalnie jakieś takie dróżki, co do których nie wiadomo, prawda? Czyli może być jakaś obłoce-, obłocona nawierzchnia, no i po prostu grzęźnie stopa i coś tam może się wydarzyć. No i teraz związki. W związkach skorpiony dużo biorą do siebie, kumulują, za dużo, za dużo mają na głowie. Nie mówią też partnerowi o niektórych rzeczach. No, są pamiętliwe i w pewnym momencie to z nich wypłynie. Bardziej powinny współpracować z par-, z partnerem skorpiony, a mniej po prostu przeobrażać sobie w, w psychice, co, co, co miał partner na myśli, prawda? No przydałoby się tutaj ocieplenie związku. No właśnie, przydałoby się ocieplenie. Hmm. Czyli takie porobienie coś wspólne. Bardziej, żeby skorpion uczestniczył w życiu rodziny, a nie po prostu był skupiony też na, ba-, bardzo jest skupiony na pracy. I teraz y, single.
No i single tutaj są zestresowane, jeśli chodzi o pracę. Dużo się też będzie działo i yy, przeprojektowują swoją wizję partnera. Yy, Także szukają kogoś, kto nie istnieje. No, mogą też poznać kogoś przez pracę, ale to będzie krótkotrwała znajomość. No i teraz yy, karta rada. Działaj, mag mówi Skorpionie yy, o yy, takim, kolokwialnie mówiąc, wycwanieniu się, a więc zabraniu się za siebie i po prostu zawalczenia, zawalczeniu o swoje interesy. To są nowe możliwości, to jest dobra współpraca, to są dobre kontakty, świetna komunikacja, wygadanie, yy, dobre dialogowanie, umiejętność obrony swojego stanowiska. No, to bądź taki skorpionie w nadchodzącym tygodniu. Yy, tutaj jest dużo podejmowanych decyzji będzie. Finansowych też między innymi. Troszeczkę przeczekuje skorpion, jeśli chodzi o pracę. Czeka do godnego momentu. Albo ją, żeby zmienić na lepszą, albo żeby coś zmienić w tej pracy, albo generalnie lepszy moment na znalezienie pracy. Musi postawić na spontaniczność. No i może być też jakieś, jakieś przesunięcie w pracy. No. No i tutaj jeśli chodzi o zdrowie, to jakieś dwie możliwości. Uważać też na stany zapalne. Gardło też się kłania, jeśli chodzi o zdrowie. No i troszeczkę będzie też skorpion taki zwrócony do siebie. Więcej będzie zwracał uwagę na siebie niż na, na partnera. Troszeczkę jest też taki, ma poczucie winy, a z jednej strony obwinia partnera o coś. No i też wrócić też do początków związku, co was łączyło. Jeśli chodzi o single, to też wcale nie mają lepiej, są zestresowane, tak, tak na, na tak zwanym świeczniku, z, duży, z dużą ilością rzeczy muszą się mierzyć. Też rywalizacja jest w pracy, projektowanie na innych swoich jakichś takich lęków, obaw, oczekiwań.
No też w życie singla się wkradła taka zwyczajność, rutyna. Coś by chciał odmienić singiel skorpion. Także no. No i ten mag jest waszym, waszym wybawieniem, żeby po prostu trochę zaczarować rzeczywistość. Pożonglować słowem. A skorpion to potrafi. Prawda? Wykorzystać swoje atuty, pożonglować słowem, no, wydobyć te swoje talenty komunikacyjne i elokwencję na światło dzienne i po prostu coś wywalczyć. No, generalnie nie jest to złe czytanie. Nie jest to złe czytanie. Niektóre y, szukają czegoś na zewnątrz skorpiony. No i następny znak, dziękuję.